Cześć, witajcie, tu znowu Gimper. To jest kolejna rozgrywka Smite, razem ze mną jest Esfar i Mr.
Siemaneczko.
Whiteside.
Ja, zaczął mi się action.
Nie mamy Aresa. Esfar, weź Aresa, proszę.
Nie mam Aresa.
Jak to znaczy nie mam jakiegoś czempiona? Nie rozumiem.
No bo ja nie kupuję sobie za kasę z partnera.
To właśnie, Gimper, nie rozumiem.
Słaby.
No wiem, Borntulus chce iść na mida. Spoko. To nie tak, że to jest arena czy coś. Dobra, zagram Hades czy Ares.
To nie jest arena.
To jest arena. A nie, to jest Conquest!
Ty wziąłeś Conquest.
Ty, faktycznie.
Conquest, to ja wezmę Guan Yu.
To ja wezmę Neji.
No,
<laughs>
pikuj postać,
Oto postać.
Szmata.
która jest najłatwiejsza do gry, ciesz się, że zabijasz.
No.
Brawo. No. Ej, serio?
No nie jest tak. Ale nie.
Mirilis mi...
Są łatwiejsze postacie do gry.
A, bo ja nie wybierałem. Mądre.
No dobra, Bakasura.
Bakasura jest mega easy, ale Bakasura jest też kiepski.
Znaczy, on jest...
Sam jesteś kiepski.
I on jak zostanie sfokusowany, to pada w minutę, ale...
No, wpada w sekundę.
Fu, w sekundę.
Nie w minutę.
Sekundę, a tak to... Ale jak dobrze nim potrafisz, znaczy potrafisz strajfować, to nic ci nie zrobi.
Najprostszy jest Artemis chyba. Tak mi się wydaje.
Nie wiem, wiem tyle, że przez Actiona, który mi się zawiesił, zawiesił mi się cały Windows.
U, to niedobrze.
Brawo, Mirilis.
Mililis.
Mirilis.
Marana.
Marana.
Mirilis. Male.
O Boże.
Anhur. Tak rzadko widzę tą postać.
Anhur? A ja właśnie często gram z nim.
No.
Dobra.
Nie, najczęściej to gram z
Oh yeah!
Nie wiem, co ja mam na to.
Neży.
Oni mają Aresa? Nie mają, to nie muszę kupować.
Nie mają. I tak na pierwszym levelu nigdy aktywów nie kupuj, nie opłaca się.
No za późno, zawsze kupuję.
Kogo ja będę miał przeciwko sobie?
Lepiej kupić później, żeby je dostosować do przeciwników. My idziemy na prawo, White, prawda?
Nie, no, nie wiem, jakie ja mam skille. To, co to robi, to nie wiem, coś tam. If Hercules is below, also stuns them, okej.
Ja zostałem sam na spawnie.
A, ja mam pierścień erekcyjny, rację, zapomniałem.
O, ja chcę w dwójkę.
Siema.
A co robi ma F3?
Czemu jesteś taki duży? Będę cię dźgał dzidą w tyłeczek.
Brawo.
Spierdalaj.
Nie.
Spierdalaj.
Nie.
Słabiak.
Jeb się.
Nie.
No ej, ale...
Patrz, chcesz mojej pałki, łap moją pałkę.
Dobra, Kłank, idź.
W sumie Neji może być strasznie fajna do junglowania.
Mam moją pałkę.
Come and get me, baby belly.
Ej, nie zrobicie free golda i free expa?
Nie.
Nie.
Słaby jesteś.
Ale się chujowo dobraliśmy, bo jesteśmy dwoma postaciami walczącymi wręcz.
Wiem. Oni mają Nif, która będzie nas mordować. Ale w sumie jak kogoś złapiemy, to go rozkurwimy.
Masz pierścień erekcyjny, który jest duży.
Uwaga! Ej, Gimper, ja ją tu przyciągnę moją dwójką i lejemy ją, okej?
No. Możesz przyciągać?
Chodź. Tak, patrz, chodź. Czekaj, jak to uciekł.
Nie wiem, jak działa Herkules, totalnie.
W każdym
Wygląda
Co?
razie...
Mam może przyciągnąć?
jak jakiś jaskiniowiec, który nie powinien, który jest tak zacofany, że nie powinien mieć żadnych speli.
Dobra. Dwójką mam tak, że ten... Że robię taką dziurę w ziemi, która podrzuca do nas. Chodź, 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 chodź.
Okej.
O kurwa, uciekła.
No, tylko grę mi przycięło, tyle osiągnąłeś. I nie wiem w ogóle, co się dzieje, że mi tą grę przycina, będę musiał chyba dysk zdefragmentować, czy taki chuj.
Znowu.
Zdefragmentować.
A.
<laughs> Lol.
Sformatować, usłyszałem, cicho.
Beka z typa.
Nie działa ci internet, sformatuj dysk.
No. <laughs>
What the fuck, o co chodzi? Gimper!
No nie wiem.
Format działa na wszystko.
No, prawie.
Gimper.
No uderzyłem ją.
No, gdzie ty jesteś?
No biłem ją w tyfy.
A.
Ej, lol.
Nie zauważyłem cię, cicho.
Nie zauważyłem.
A, buff
Wiem, taki mały jestem, przepraszam.
<laughs> Zgadzałoby się.
No zgadzałoby się, zamknij się.
Fajnie, buff na cooldowny na chórze.
Gimper, co ty na to, żebyśmy jechali za rok na Eskon znowu?
To mam życie.
Przestań. W życiu. Nawet jakby mi zapłacili.
Właśnie jak to było z Eskonem? To w ogóle...
No był chujowy, nieważne. A, uciekam. Nie wiem, co się z tą zjebaną grą dzieje.
Aha.
Zaraz się, jak się wycofam do bazy, to chyba nie wiem, co zrobię. Zestartuję komputer, może będzie dobrze działać. To jest druga najlepsza rada, jeżeli coś nie działa. Zestartuj komputer.
No to jest pierwsze, co informatyk robi, jak naprawia kompa.
No. To jest podstawa podstaw.
No.
Totalnie. Dobra, czy mogę Devourer Glovesy? Nie mogę. No to śmigam na lane'a po prostu z powrotem.
W ogóle mam tak przerypanego lane'a, bo mam Hadesa z Anhurem.
Uuu.
Co moja jedynka robi?
Aktywa sobie kupię. Kupę robi. Idę tam.
Ała, zestunowała mnie.
No Smite działa tak słabo. Nie rozumiem czemu.
A run.
O, double kill, zajebiście.
O.
To dobra, nabił.
Przed tym patchem tego nie było, tak?
Szczerze? To było zwykłym <laughs> fartem.
Tak? Nie widziałem niestety, więc nie powiem.
Znaczy tak niechcący wbiłem w Aquanga, a potem niechcący wbiłem w nią.
I niechcący zrobić double killa, tak?
No.
Fajnie. Dobra.
Czemu nie jestem Guan Yu przed nerfem, to bym ich zabił.
Jesteś Guan Yu po nerfie, śmieciu.
Jestem chujowy. A!
Q
Jesteś kiepski.
Obelisk.
dostał nerfa?
Fuck.
Brawo.
No.
Się cofam.
Chyba dostał jakiegoś.
Kiedy? Znaczy nie, on był silniejszy.
Coś tam dostawał. On z trójki bił masywny damage przed nerfem.
No, był tak twój.
No wiem o tym, pamiętam.
Zostaw mnie, ściero.
Kto cię atakuje?
Ło, wszyscy.
Uciekaj.
Jakieś 50 osób.
2-0-1, wow.
Jaram się.
Pyk z kamyczka
Kurde, cholerny silence.
Pozdrowię Tomalowa, pozdrawiam cię Tomalow, bo pyk z kamyczka wziął się od Tomalowa, no.
Jaram się. No tak. Nie wiem, kim jest ten człowiek, więc pozdrawiam też tą szmatę.
On to tak zajebiście... Nie. W każdym razie on to zajebiście tak mówi, tak pyk z kamyczka i to tak zajebiście na arenie wyglądało.
Cieszę się.
A, daj, wezmę ich tu.
Bierz ich.
Pyk.
Przynajmniej
To mi nie rób tych kamieni, bo mi grę wtedy ścina.
Bo jesteś lewy.
Wiem. Janusz Korwin-Mikke, jedyna opcja polityczna. Czekam.
Janusz
What the fuck?
A Okłang się wbił.
Mikke 1.
Co my robimy?
No, fajnie, sygnalizował wam to jakieś 30 sekund temu, że się wbija.
Nieprawda.
No cioty, przestańcie nas niszczyć.
Fuck. Dobra, uciekaj. Ale beznadziejni jesteśmy.
No,
A, Boże, Boże, Boże. No.
mów za siebie, <laughs> człowieku.
Dobrze, ale beznadziejny jesteś.
Tym razem sprawdź głośność po nagraniu, okej?
Wiem, sprawdzę.
A.
Mam kamyczek.
Jaram się.
Pyk z kamyczka.
Zajebisty kamyczek, słuchaj. Jesteś niesamowitym Herkulesem.
<laughs> Pierwszy raz gram tą postacią, okej.
Siłacz nad siłaczami, kurwa. Stajnie Augiasza nie mają przed tobą tajemnic.
Nie rzuciłeś w ścianę.
Ja wycofuję się jak coś. Chociaż dobra, puszczę jeden pierścienie.
A ja utknąłem.
Dobra, cofnijmy.
Czekam. Ja cofam się w rozwoju.
Też cofam. To już za późno.
O, ulti! Dobra, nie żyję.
I pyk, i pyk. Dobra. I śmigamy na linię.
Pyk z kamyczka.
Przestań, to jest beznadziejne.
Nie, to jest śmieszne. Pyk z kamyczka.
Nie.
A podrzucić cię z mojej dwójki?
Chodź. Nie, bo mi grę zetnie. <laughs>
<laughs>
<laughs> Będę to robić tak często, jak się tylko da.
Wiem. O, co?
Przeciw gówno ja gram. Ja potrzebuję.
Ale jestem wielki, mam masywne uda.
Masz masywną pizdę.
Masz masywne gówno.
Mam masywny hajs z YouTube'a. O, mam śmiecia!
O, Kuang, przydałoby się pomoc.
No ty gnido! Zajeb go!
Nie zajebie, nie zdążę.
Zrób mu do swojej pyk z kamyczka czy cokolwiek.
Nie mam kamyczka za 19 sekund.
O kurwa! <laughs> Jaki jestem zjebany!
No.
Grasz najbardziej OP postacią i nie potrafisz nią zabijać, jesteś chujowy.
Bo nie trafiłem ultem, zamknij się. Idę tam już.
Zabijamy, chodź. Chodź kupić, zabijamy!
Na lewej linii.
Mam kamyczka.
Dobra, nie zabijamy. O kurwa.
Cieszę się. Jestem ścierwem.
O kurwa, cały HP prawie zjechałem. O chuj.
Ty jej nie zabijesz. O, stuna dostałeś.
Ja pierdolę, ona mnie jeszcze zabije, kurwa.
Widzę właśnie. Dobra, nie goni cię.
Ale... Brawo.
Czekaj, spróbuję przejść dżunglą.
Dobra, wyczułam.
Ona się wycofała?
Nie, ona cały czas tam chyba jest, no.
Nie, ona tu stoi.
Ja się cofam.
Okej.
Gang crime lane. Right.
O chuj! Guan Yu. O Boże.
Brawo.
Brawo.
Zginąłeś?
Pogięło cię?
Neza 1 1 0.
Straciłem 50 zdrowia, czy ileś tam.
Neji to jest.
Nie rozumiem, czemu ludzie nie grają Herkulesem, jak on ma tylko ten ult, czekanie na ulta chyba 60 sekund, tak?
To jest OP gówno.
90 sekund, a z niego pół HP ściąga.
To jest taki normalny cooldown na ulta.
No cicho siedź. Ja mam wielką pałę.
Cieszę się. Nie musiałem o tym wiedzieć.
A, to wiesz. Nie widzisz?
Oni chyba mają awka w teamie, albo nie.
To jest maczuga, a nie pała.
No czekaj.
Jak to powiedział pan Marek z pyty.pl, narzędzie to ty masz wiesz gdzie.
Wow.
Fuck. Ładnie ultuje.
O fuck.
Głupi śmieć.
Teraz będę miał kamyczka.
Dobra, umierasz.
No Boże.
3, 2, 1 już.
Run.
Chodź. Żal.
Żal.
Fuck, tylko nie trafiłem wszystkimi atakami.
No. Ja się cofam. No fuck! Ja pierdzielę.
Co?
Teraz trochę o Kwang za późno. Fuck this.
Nejf jest OP.
O Boże, moby mnie zabiły.
Serio?
Tak, bo mi zostało tam z 20 HP, jak się skończyłem bić z Guan Yu i mnie moby dobiły.
No.
A zajebałeś go chociaż?
Brawo.
Tak, zabiłem go. Mówię, że jak się skończyłem bić z Guan Yu.
Dobrze. Myślałem, że skończyłeś bić, że odeszłeś.
Odszedłeś, nie?
Odeszłeś.
Odszedłeś.
Odeszłeś.
Doszedłeś.
Odeszły to ci wody płodowe. Jeee, kurwa, śmiesznie!
Wziąć. Wziąć.
Nie, w ogóle nie śmieszne.
Włączać. Wyłączać. Wziąć.
Bynajmniej nie mówisz aż tak niepoprawnie.
Bynajmniej lubię placki.
Brawo.
Hehehe.
To nie lubi.
Ja. To jest tak beznadziejny tekst, Boże. Gimby.
No.
Z kim ja gram?
Ła, obelisk.
Odezwał się Gi.
Dobra, moment. Bijemy go?
O Kwangu, czemu się wbijasz, jak oni nas puszczą pod samego tureta i nie możemy ci pomóc?
Kogo to obchodzi?
Mnie.
Trudno.
Ja o
Twoja mama.
To nikogo nie obchodzi, że ciebie to obchodzi.
Kwanga, tyle. Hehehe. Śmieszne.
Oh yeah!
To może pierścień erekcyjny?
No, ten pierścień jest zajebisty.
Kurwa.
Brawo Yeti. W sumie do ciebie pasuje Brawo Yeti, bo twoja postać tak wygląda jak takie Yeti.
Cicho siedź, nie wiedziałem. Dobra, kurwa, pyk, pyk z kamyczka.
Guan Yu skacze. Dobrze. Ja ją zabiję już.
No to za pizda zestunowała mnie.
No kurwa głupia, gdzie ona jest? Skoczyła tu.
Jak ona nienawidzę jakiej. Gdzie ty uciekasz, Guaniu, co? Tak byśmy się...
No co jest? Ty kurwo, no zginąłem znowu, Boże.
O. Ale zabiłeś.
Aegis amulet. No tak, okej. Ale totalnie słabo gram.
O co chodzi z tym, że ty możesz jeszcze żyć po śmierci?
Bo leczę tam dookoła.
Leczysz?
Tak, leczę dookoła.
O, to fajnie.
Dawaj, Cupid!
Też się jaram.
Nie pieprzę. 3-3-0 jestem, z tragedii jakaś.
Ja jestem 2-1-2.
No, żeby już lepiej idzie. Void Blade. Okej.
Cieszcie się, bo ja mam 0-1-0, bo mam przejebaną linię.
Słabo grasz w LoL, teraz jeszcze w Smite, to cię słabo grać. To co ty będziesz nagrywać?
Nie gram słabo w Smite'a. Nie wiem, nie obchodzi mnie, hajs się zgadza.
Będziemy <clears throat> duela nagrywał, czy jak...
Wszystko dla
Fuck.
Biegnę.
hajsu, wszystko.
Wszystko na farcie, team mnie carry'uje.
Boże, Guan idzie.
Team zawsze cię carryował.
Wiem. Ja tylko udaję, że jestem dobry.
No, wycinasz te najlepsze, te najsłabsze momenty po prostu.
Tak. To jest to samo, bo za Kreblemi o tym opowiadał, jak to robić i zacząłem to stosować. O Boże, czemu te moby tutaj nie podeszły?
Ała, co to? Co ona mi robi, ta Neif?
Gwałci cię.
No właśnie, dosłownie.
To nie powinieneś narzekać.
No jest brzydka.
Ja to ona nie jest.
Gwałcony przez kobietę.
No.
Ehehehe.
To jest takie upokorzenie trochę.
No co za... No.
Pyk z kamyczka.
Proszę, proszę, dziękuję.
Ej, to nie fair, ukradniesz mi znowu fraga. I znowu będzie, weź tego płaczącego White'a, bo to on wcale nie żartuje, tylko mówi naprawdę.
Fajnie. No.
Gimpy. White, nie płacz.
Ale w sumie jak się za dużo...
Bo znowu... Boże!
Ale jak się jeden żart za dużo powtarza, to się robi nieśmieszne.
Ty cicho, sam jesteś nieśmieszny.
Wiem, że jestem, dlatego...
Twoja mama jest nieśmieszna.
Też jest nieśmieszna.
Znaczy jest śmieszna, sama siebie zapięła.
Wiem, nieważne, nie mówmy o tym. Perypetie, kurwa, rodu Gimpera. Nie, chuj! Wykurwiaj śmieciu ode mnie.
Chodź.
Nie, Kraken!
Ile jesteś? 4.
4-4 chyba, no. Nie jestem w stanie uciec od tego, że moje dedy gonią fragi. Totalnie nie jestem.
Co za to użysz, nie?
Takie smutne. W sumie ten Frostbound Hammer może być dobry. Tak, sam w dwóch, brawo. Jesteś takim mądrym człowiekiem.
Zamknij się.
Zawsze zapnij się. Zawsze się cieszę, jak widzę takie dobre akcje.
Hech.
Uciekłem. Dużo mi zrobiłaś?
To jesteś dosyć twardy, masz tego Void Blade'a. O, wieżę zniszczyliśmy, fajno. Dawaj, wbijamy.
Tam kamycz.
Dawaj ta chuja na rożen.
O fuck. Gimper! Co on mi zrobił?
Dobra.
Niby go znerfili, tak? Kurwa, pół HP.
To.
Zgaduj.
Guan Yu.
A, no.
No ściera głupia, zabił mnie.
Czego on ci pół HP wziął?
Jak ty to zrobiłeś, że ten Guan Yu cię zabił?
Właśnie nie wiem, jeszcze plus pod tym. Jak miałem potkę włączoną, miałem pół HP i byłem pod
O wow.
Wow.
wieżą.
Anchor ma fajne ulti, jeżeli to było ulti.
Tak, było.
No, to było ulti.
Fajnie to wygląda.
No, takie
No, a!
5-5. Come and get me.
Hech. Runaway bitch.
Idziesz, Gimper?
Co?
Gdzie ty jesteś? Ty jeszcze nie żyjesz. A.
Nie, jeszcze nie żyję.
Ale słaby.
Odezwał się.
Ej, no zniszczą nam wieżę zaraz. A nie.
O Boże, Boże, Boże.
Boże, Boże, Bożenko.
To jest trudne. To jest takie trudne. 10, 10, 5. W sumie najbardziej feeduję, ale mam też najwięcej fragów. Nie wiem, czy to dobrze. Chyba nie bardzo.
No.
Jeżeli z tymi fragami czegoś nie robię. Ej, łapcie tam tego Guan Yu, zabijecie go. Uciekł.
Heheh.
O, dobrze, dawaj Herkules. Herkulinio. Mam cię, gnido. Kurna szmata. No ja pieprzę, nie.
Jakbym miał kamyczka, to bym ich zabił. O fuck!
Jaram się.
What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck.
Poseidon.
Fuck, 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 fuck. Uff.
Ty ściero głupia, nie?
Kto?
No ja pierdolę!
Knife?
A to było smutne.
Knife to ściera.
Musiałem go zultować. Zginąłem. To tak kiepski, tak beznadziejnie mi dzisiaj idzie, że to jest totalna
Brawo.
Knife to ściera.
masakra. Dobry ult kupić.
Guaniu trzeba u nich fokusować.
Kłaniam się. Nie, on jakoś mega dużo.
A fajnie, że Guan Yu jest tankiem.
Dobra. No. Bez sensu jest go fokusować.
Fokusujmy tanka.
Nave dużo więcej robi od niego.
No, ale Knife to
A
No to właśnie
szmata.
Guan, co ty robisz?
ją trzeba bić. 6-6-0. Fajnie.
Brawo.
2, 2, 3.
To dużo lepsze staty niż moje w sumie.
Gimper fiduje.
No feeduję w chuj. Ale fragi też łapię, więc statystyki nie wyglądają tak źle aż. Dobra, ja polecam trochę po dżungli, żeby Devourer Glovesy sobie przynajmniej podładować.
Szybko. Fuck this. Ja nie mogę, Hadesa się nie da złapać na tej linii.
No nie da. Escape Mechanizm jest tak zajebisty. No zostaw mi tu pierdolony smoku, idź stąd.
O.
Robię tutaj creepy, rozumiesz? Mam Devourer.
O, Nave nam przyszła na linię. Brawo.
Yep. Nice.
Fajnie, całe...
Jakbyś potrzebował na prawej linii jakiejś pomocy, to mów, okej?
Mhm. Znaczy jest tutaj tylko ten. Jak on się Guaniu.
No spoko, w razie czego ja mogę użyć sprintu i przybiec.
Tak, bo cała trójka jest u nas.
No. On także jest, teraz broni nasze te, bo nasze miniony mu się wkradły.
Mhm.
Mała pomoc by się przydała w sumie.
Fuck, co on mi zrobi? On mi robi źle.
Bij go. Masz kamienia?
Mam kamienia.
O, dobra.
Daj kamienia.
Daję kamienia.
Dałem kamienia. Zrobisz coś z tym?
O Boże, jak ja tego nie trafiłem w ogóle. Totalna masakra. Chodź.
O!
Bij wieżę. Czemu jego? Wieżę zniszcz.
Mam mało HP.
Zniszczymy wieżę, będziemy mogli go zabić.
Dobra, będziemy mogli go zabić? Masz rację.
Dobrze, dobrze, Gimper.
Dobra.
Ale unik zrobił śmieć.
Uwaga! Daj go tu. No.
Ale on jest tankowaty śmieć, dobra, zabiliśmy. To znaczy, zabiłem właśnie, to znaczy, że zaraz ktoś tu przyjdzie nas zabić.
No, strasznie mocno.
A na pewno ja zginę.
No, ale on jest strasznie mocny.
Jest strasznie tankowaty, nie?
No strasznie, ciężko się go zabija.
I bazowy. No bo ma dużo itemów na wytrzymałość, on bazowy obrażenia ma takie, że to jest aucik trochę.
Straszliwie.
Dobra, ja bym cofnął.
Ja też cofam, bo mam akurat pieniądze.
Tylko sobie zrobię tego buffa tutaj.
Jezu.
Dobra, zacząłem powiedzmy cokolwiek jakoś robić.
Wszyscy mają skok na tej linii, fuck you. Nie da się ich złapać.
No. Niestety. Dobra, i będę miał młota już, więc będzie dobrze.
Będziesz miał młotko, yeah, będziesz niszczył wrogów.
Yeah, dobra, i sobie zrobię.
A sobie na początku kupiłem aktywy i teraz nie mogę sobie temów kupować, bo mnie to stać.
No, kurwa. To jest ból.
No.
Totalnie, dlatego aktywów nigdy na początku nie kupuj.
Wiem, zawsze próbuję sobie to przypominać, ale zawsze zapominam w czasie, kiedy gram.
Aha. O, wyszedł ktoś od nich. To niedobrze w sumie.
No.
No, to u nich liwnął. Hades.
Hades.
Bo mam nadzieję, że wróci.
Może będzie łatwiejsza linia.
No, mam nadzieję, że wróci zaraz.
O, o. Wiesz, kogo mamy na rajcie?
Poseidon Guan widzę.
Poseidon i Guan Yu. Ale już...
No możemy spróbować zaraz wbić, mam multi. Pójdę tylko po buffa na obrażenia.
Ej, oni mnie zaraz zabiją.
Cofnij.
Idą do mnie. No właśnie, cofam, ale...
To nie...
No, idą do mnie. Coraz to szybciej.
Ciśnij pod wieżę, młody.
Cisnąłem pod wieżę, młody.
Młody.
Stary.
Nie jestem stary.
Mam kamyczka jak coś.
Dobra. Oni do dżungli zeszli, czy gdzie?
Nie, co, są pod wieżą. No co oni mi robią?
Dobra, widzę. Wbijam.
Okej.
O kurwa. Jak to się stało?
Okay.
No co za...
No.
Pedale głupi.
Kto?
Ten pedał głupi. No.
No Gimper.
Śmieć. Ja bym na niego, ja go zultowałem, bardzo dobrze dostałem killa. Cicho siedźcie.
Też go zultowałem.
Nie.
Tak. A do kogo mówisz pedale głupi?
Do niego, bo go zabiłem.
A, myślałem, że mówisz, że do tego, a tego, jakoś ten co z...
Do ciebie też.
Do, nie, tego... <gasps> What the fuck?
Guanyu. Zabijemy go.
Tego co wiatr robi. Myślałem, że bo ci się wpierdolił.
No Boże, nie.
Tu.
W ogóle go nie trafiliśmy, jesteśmy żałośni, dobra, cofnij.
No.
To było takie smutne, on sobie biegał między nami, robił co chciał, my go nie mogliśmy trafić.
No jest za ciężki. Jak ty.
Dobra.
Ja cofam jak coś, zostawiam cię tu.
Dobra.
I tam zbrojne sobie.
Zaraz coś do mnie przybiegnie, znając życie. O, Anhur, nie.
Dobra.
Pomyliło mi się.
Kill.
14, 13. Dobra, mam już dwa fragi więcej niż deady. Dwa niż deadów chyba.
Brawo.
No niż deadów jest poprawnie. Dwa fragi więcej niż deadów? Dwa? Nie wiem.
DDoS.
O dwa więcej fragów niż deadów.
No, będzie prościej.
Dobra.
On mnie chce pobić, on chce mnie bardzo mocno pobić.
Sana.
On mnie bardzo mocno bije, ja to czuję.
To go wyjeb.
Z kamyczka. Nie trafiłem w niego, serio?
No, zauważyłem, że te twoje kamienie są takie świetne jak moje ulty.
Brawo.
Znaczy nie, ten kamień jest okej, tylko że trzeba w nim trafić.
No właśnie mówię, że te twoje kamyczki są.
No nie trafiam nim. W ogóle ultem ciężko mi się.
Ult Gimpera też jest zajebisty, tylko trzeba nim trafić, nie?
No.
Często w ogóle trafionymi ultami nie trafiam.
Idę na tego Guan Yu. A, nie macie tu, żal.
No.
Myślałem, że go zabijemy czy coś. Nie, to on zabije nas, odultował mnie, lol.
What? Co to? Jego ult pamiętam, że był kiedyś taki mocny.
Używam dwójki i go zabijam.
Zabij.
Brawo.
Zabij.
Zabiłem go.
Bo ty jesteś OP.
Wiem, bardziej niż on.
Wiesz, ile ty z autoataków bijesz?
Wiem, w chuj.
No.
One już nie jest OP.
No Guan Yu nie jest. Bo go zabił tak wszędzie, o Guan Yu, ale przejebany, teraz go zabiłem.
No.
Guan Yu już nie jest OP. Żałosne, chłopaki mi coś pisanko.
Odezwał się.
Wiem, że jest to.
Hipokrytą.
Wszyscy widzowie na Asku mi tak piszą.
Patrz, co robię.
Jaram się.
Ale wylecieli zajebiście.
No było śmieszne.
Śmieszne mięso.
Jako jedyni puszczaliśmy.
No najwyraźniej.
No, ale generalnie, no w sumie.
Nie, a Okłank jeszcze przecież pusznął.
Ale my Feniksa już zjechaliśmy.
A.
Uważaj, Gimper.
Mam go.
Dobra, ale macie OP lane.
Buch. Ej, co to ma być?
Ej, no wy to wygracie. Lol.
Dobra. Cokolwiek normalnego teraz zrobiłem. To była chyba jedyna moja dobra akcja w tej grze.
Brawo. O.
Dobra, surrender. Jakoś się nie dziwię, bo w sumie
No.
Grasz OP postacią?
Hades wyszedł. Nie, bo Hades wyszedł. Dobra, to co, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Razem ze mną był Esfar i Mr.
Cześć.
Whiteside.
Ja, płaczący Mr. Whiteside.
No i trzymajcie się, cześć, papa.
Hej.
Victory.